Psalm 26. Dawida. Wymierz mi, Panie, sprawiedliwość, bo w niewinności mojej postępowałem i ufając w Panu nie zachwiałem się. Wybadaj mnie, Panie, i wypróbuj, jak ogniem wypławiaj moje nerki i serce moje. Albowiem dobrotliwość Twoją mam przed oczyma i w prawdzie Twojej chodzę. Nie zasiadam z ludźmi kłamstwa i nie obcuję z obłudnikami. W nienawiści mam zgromadzenie złoczyńców i nie przestaję z nieprawymi. Umywam w niewinności ręce moje i Twój ołtarz obchodzę, Panie, abym wydał głos dziękczynienia i opowiadał wszystkie cuda Twoje. Panie, umiłowałem siedzibę domu Twego i miejsce, które jest przybytkiem Twego majestatu. Nie porwij mojej duszy razem z grzesznikami, mojego życia razem z mężami krwawymi, w których ręku zbrodnia i których prawica pełna przekupstwa. Ja jednak w niewinności chodzę. Odkup mnie i okaż zmiłowanie. Na równym gruncie stoi moja noga. W zgromadzeniach błogosławić będę Pana.